Gdy znów wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego tłumu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: Jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzia- odpowiedzieli: Siedem. I polecił tłumowi usiąść na ziemi. A wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je podawali. I podali tłumowi. Mieli też kilka rybek i nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił im je rozdać. I jedli do syta i pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Hojność Boga. Hojność Boga, który troszczy się o nas i karmi nas, daje nam nie tylko jakieś duchowe dary, ale wprost materialne. Bóg troszczy się o nas i jest hojny, jest obfity w swoich darach. Zostało jeszcze siedem pełnych koszów. Ale to jest też odpowiedź Jezusa na hojność ludzi. Ci ludzie byli z Nim trzy dni w pustynnym miejscu, daleko od domu. Niektórzy przyszli z daleka, jak czytamy. Oni byli hojni trzy dni, zostawili wszystko. Pracę, domy, nie, nie martwili się o nic. Trzy dni, żeby być z Jezusem, żeby Go słuchać. My często na modlitwie się spieszymy, żeby tylko szybciej, żeby krócej, bo jeszcze tamto, bo jeszcze to. Nie jesteśmy hojni przed Bogiem. Hojność to jest cecha Boża, to jest cecha chrześcijańska. Hojność nie tylko materialna, ale też duchowa, żeby mieć czas. Czas dla Pana Boga, żeby być spokojnie z Nim, mieć czas dla swoich bliskich, być spokojnie z nimi, mieć czas dla tych, którzy tego potrzebują. Spróbujmy dziś być hojni w dawaniu siebie. Wszystkiego dobrego, niech Pan Wam błogosławi. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.